Witajcie widzowie, dzisiaj zagramy sobie w Oneblocka Horror i jak widzicie, no niestety coś mi się mój skin zaczął. No cóż, trzeba zacząć. O, to? O, jakieś napisy. Przekonamy się dzisiaj, co tutaj w sumie znajdziemy, bo też jestem tego ciekawy, gr- gram tą mapę w sumie to pierwszy raz. Jestem ciekawy, czego się mogę po niej spodziewać. Dobra, zajdźmy trochę drewna. U, już skrzynka. W normalnym bloku to nawet tylko pod koniec chyba poziomu, z tego co kojarzę. E, nie pamiętam, dawno nie grałem tak ogólnie. Tutaj postawię skrzyneczkę. Co to? Jakieś tabletki. Ciekawe po co to będzie. Nie wiem, może coś... Nie wiem, może będę musiał jeść te tabletki, bo będzie coś mnie goniło inaczej? Nie wiem. Dobra. Crafting. Dobra, póki co jeszcze sobie go zostawię. Ten napis widzę, jeszcze się zrobi czarny, bo coś na nim postawiłem. Dobra, znowu ziemia. Pójdź, prawie spadłem. O, dobra. Oj, ale się przestraszyłem tej świni. No i kurde ją rzuciłem, jak zawsze. Nic mi nie wychodzi. Nie. Dobra, sobie tutaj trochę poprzestawiamy. Dobra. Teraz też sobie zauważyłem, że w sumie wszystko jest strasznie małe. Moje E Q jest małe. W sumie wszystko. I świat jest... A, bo tam coś było. Dobra, nieważne. Chyba jabłek więcej, tak ogólnie. Dobra. Teraz bym poczekał w sumie na noc i jak będzie noc, to wam pokażę więcej. Dobra, widzowie. Jak widzicie, zbudowałem sobie domek, mam borówki i w sumie tak wam powiem. Miałem trochę więcej nagrane i coś, jakieś dziwne dźwięki były, ale no niestety, no jakby tak można powiedzieć, że trochę mi się to nie... No po prostu mi się to nie nagrało, więc no... No nie cofniemy już tego, więc... Ja to widziałem, wy to niestety no kawałka nie widzieliście, ale zobaczycie, jakieś może inne rzeczy się wydarzą ciekawe. Od tego pierwszego pokazania mojego to w sumie mam kilka nowych rzeczy, mam borówki, taki domek i trochę rozbudowałem moją platformę tutaj. I znowu jakieś dziwne dźwięki. Dobra. A i właśnie jest noc, jak wam mówiłem, i jeszcze dodatkowo zaczęło padać, więc w sumie jest dwa w jednym.
No. Arbuzy, arbuzy, znowu arbuzy. W sumie, w sumie dalej nie mam kamienia. Ciekawe, ile będzie jeszcze ta faza dirta trwała. Dobra. Co to? O Boże, ale zawał. Ty, fajne, może zobaczyć coś w tej skrzynce. Boże. Co to było? Tak się wys... Tak to ja się dawno nie bałem. Dobra. Tutaj. Tam pod oknem nie idę, bo się boję, że ktoś mi będzie za oknem później stał. Będzie nieprzyjemnie, więc buduję sobie tylko tutaj tą platformę. I sobie oznaczyłem w ogóle to, żeby było to widać. Dobra. Troszeczkę pokopiemy. Boże, znowu krowa. Dobra, i tym razem udało mi się ją zabić normalnie, nie spadła. Ciekawe ta borówka. Co to? O Boże. O Boże. Mój serduszko tak zabiło, że, że no, się tego nie spodziewałem po prostu. Ech, dobra. To ja trochę tutaj sobie posiedzę chyba w domku, no, posiedzę, posiedzę. Czekam, aż borówki mi wyrosną i w sumie, o, tabletki muszę wziąć, chyba tak. Dobra, wezmę. O, dobra, zniknęło. Dobra, to wam później pokażę, jak coś zdobędę i będzie może dzień albo kilka dni później. Dobra, do później.
One hour later.
Patrzcie widzowie, przed chwilą w sumie trochę pokopałem i się nie spodziewałem i patrzcie, już mamy węgiel, już mamy epokę kamienia. Patrzcie, nawet mi był achievement na czacie właśnie, epoka kamienia. <laughs> No. O kurde, chciałem żelazo tym wykopać, no to nie przejdzie. Dobra. I wreszcie mogę sobie postawić w domu piecyk. O, mam jakieś patyki nawet. Trochę rzeczy zdobyłem, moje borówki się rozrosły. A i w ogóle mam drugie piętro. Tak trochę tutaj jeszcze ciemno, no bo zaraz będę właśnie z tego węgla mógł zrobić pochodnie. Ale najpierw czas na kamienny kilof. O, znowu ten co gwizda przyszedł. W sumie tak właściwie to jeszcze żadnego z tych potworów nie widziałem, tylko w sumie ciągle słyszę tylko. Więc no takie ciekawe.
A i tak w ogóle to w sumie shadery trochę zmieniłem i są lepsze. Dobra, kamienna siekiera.
There's always parts being cut off, entrails being yanked from stomachs, bones being shattered to dust.
No, znowu ten. Dobra. Dobra, okno podświetlimy. I trzeba oświetlić górę. Dobra. Oświetlamy górę po całości. E, jeszcze na, jeszcze na balkonie sobie dam. Tabletki. A, tabletki. Tutaj miał być jeszcze jedno jabłko dla mnie. O. Dobra. Ja wykopię sobie to żelazo. No, dobra. W sumie jeszcze nie wiem, co zrobię z tego żelaza. A wiem, co zrobię na pewno. Patrzcie. Mam to drewno. Czekajcie. I patrzcie, mam pięć takiego. Zmieniam na deski. I w piecyku robię węgiel drzewny. I mam fabrykę węgla. Dobra. To się rozwinę, zaraz się widzimy. Dobra. Widzowie, jakby wróciłem po tej chwili w sumie, patrzcie. Tutaj nie patrzcie na to, bo no niestety się wywaliłem, bo taki kot mnie zaczął gonić. Patrzcie, teraz mam taki większy balkon, taka willa ala. Tutaj mam drzewka w sumie. Mam takie i ty. A i właśnie tutaj chciałem wam powiedzieć, że ja się odkryłem, że są takie plecaki. Są jakieś bronie. O, tutaj właśnie ten stół, zaraz chcę coś spróbować zrobić. Widziałem właśnie tutaj, że jest dużo jakichś innych nowych rzeczy. Zrobiłem sobie też w sumie ten farmę jagód, to sobie pozbieram już jagody. Bo i teraz właśnie nie mogłem zebrać, miałem problem w sumie ze zebraniem, nie mogłem zdobyć kolejnej wody i nie mogłem zrobić nieskończonego źródła póki co. A i tu mam moją krowę, patrzcie, mogę sobie zjeść taką zupeczkę i mam nieskończoną farmę jedzenia. Dobra, czyli żelazo, żelazo chyba mam w piecu? Tak, jest żelazo. Dobra. I zróbmy ten stół. Zro-, chyba go postawię na drugim piętrze w ogóle. Ciekawe, jakie broń będzie dało się tutaj ciekawe no zrobić. Jest, mamy to. Stół. Jak? Rusznikarski? O, dobra. Duży jest. Uuu, ale fajny. Ile kosztuje taki naj... Glock siedemnaście? szesnaście żelaza to.
To złoto. Patrzę, który najtańszy. No ale chyba robimy tego Glocka siedemnaście. Czyli musimy tak zebrać szesnaście żelaza. I jego pociski te. Miedź i proch z creepera. E, miedź i proch z creepera. I to znaczy, czy mam takie rzeczy. Miedź raczej będę miał, tak miedź mam. Jakiś proch z creepera, bo jakiś creeper zapy. Kurde, jeden jest. Aha. Czyli będę musiał jeszcze trochę dobić. Dobra. A jak widzicie, teraz mam właśnie dzień czwarty. Doskonale. I w sumie te shadery, jak widać, mam sześćdziesiąt pięć F P S-ów, więc jest w miarę okej. Dobra. Co tutaj mam projść? Zetnę sobie drzewo na pewno. To jest akurat fajne, bo patrzcie, co z-, odkryłem trochę. O! Patrzcie, że wszystko wypada, jak zniszczę drzewo, to aku-, akurat fajne jest. Dobra. To też trzeba zniszczyć, widzę, że idzie noc, czyli znowu będą potwory. Dobra, kolejne sadzonki. Dobra. Zamknąłem sobie przed drzwi. Tam jest po to, bo czasami się creeper respią i już tutaj z dwa razy mi chyba wysadziły wszystko tutaj. Dobra. Chyba trzeba pokopać. O, sadzonka. Dobra. Nie będę was zanudzał tym kopaniem.
Now, you try to hide, but I am gonna get ya.
O kurde. A jednak wam to pokażę, bo kot się chyba zrespił. Bo chyba kot jest.
Yes, I'm gonna get you good.
Jezu, wystraszyłem się tego stołu. Ale tutaj pięknie. Ech, dobra. Drzewo nawet tam wyrosło, dobra. Widzowie, właśnie tak wam chciałem powiedzieć, że trochę zdobyłem już rzeczy. Tutaj mam nową sadzonkę na pewno. Tych leków dawno nie musiałem brać. O, tutaj mam to. W sumie w domku nic się nie zmieniło zbytnio. O, jagody mi urosły. I mam wreszcie to. A, właśnie jeszcze mapę sobie dodałem. Tutaj mam rzeczy już na łóżko przygotowane. Tutaj brakuje mi dalej niestety jednego prochu. Ale dobra.
There's always parts being cut off, entrails being yanked from stomachs, bones being shattered to dust.
Kurde, znowu kot. Dobra, trudno. Nie zepsuj mi tego. Patrzcie. Glock. Stwórz. Patrzcie, jaki fajny. Pał, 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 pał. No nie ma jeszcze ammo, więc nie działa. Dobra, patrzcie, nawet wam pokażę. Patrzcie. Mamy. Mamy pięć dni. Dobra, widzowie.
Widzowie, teraz jakby no troszeczkę coś, no trochę mi chyba odwaliło.
Dobra. Widzowie, wróciłem po tej chwili, ogarnąłem sobie w sumie pieska i udało mi się ogarnąć piło. O, znowu mi ktoś otworzy drzwi. Bo odkryłem jakby, że da się zrobić coś takiego jak właśnie śpiwór i to później mi się przyda do zrobienia właśnie plecaka. Pomimo tego, no niestety dalej nie udało mi się zdobyć tego jednego prochu, mam dalej jeden. Mam już trochę rzeczy na plecak. W ogóle mam jedzenie, <laughs> tabletki dalej. Zrobiłem trochę kolejną farmę. A, i zdobyłem... O kurde, kot. Nie skończę źródełko wody, chciałem wam powiedzieć. Dobra, schowam się. Poszedł sobie? Poszedł, dobra. W sumie nie wiem, dobra, pokopiemy trochę. Śniegu nie potrzebuję, więc śnieg będę w sumie pomijał. Ten kilofem i tak będę kopał. O, o Jezu, szkielet. Boże, żebym go zepchał. Eee. Dobra, widzę, kopałem tak długo, że aż mnie noc zastała. W sumie to nie było żadnego creepera, więc nie udało mi się tego prochu zdobyć. Dobra. Tutaj w sumie, co to jest? Kamera? Ale dziwne, ciekawe, że to służy. Co, będę mógł zdjęcia robić? Łóżko, czekaj, łóżko tak, mam na górze, zamknę sobie drzwi. Mogę spać? Proszę. Tak, mogę, dobra. Dobra, mamy dzień dziewiąty. I to jest nasz ostatni dzień. Dobra, co ja teraz mogę porobić, dawać? A nie, nie mogę, bo nie mam szkła, więc szyby nie zrobię. Szkoda. O, dawno nie było to od tabletek. No jak nie mam żelaznego kilofa, nie chce mi się robić, to wykopię to złoto. I tak mam dużo złota, więc mi się nie przyda. O, zombie. O kurde, dwa. Mój hełm, który dostałem z jakiegoś szkieleta. Łe, słabo. Ty, one mnie zaraz zabiją. Dobra, jeden. Co to? Jezu, ale się wystraszyłem.
Dobra, leć w otchłań. Znowu sobie ktoś, znowu sobie któryś gwizda. Mhm. Piesek, nie wchodź mi pod celownik, bo jeszcze ci trafię i będziemy musieli się niestety z tobą pożegnać później. Kurde. Ty, jednak tego wilczka jest mieć fajny. Tylko pies, please, nie zeskocz za nim. Nie bądź jak, nie bądź jak te lisy przedtem i nie skacz za nim, proszę. Bo mi na to zależy. Ciebie bym se wziął. Co to był Herobrine? Chyba tak. O, jest. I mam drugiego pieska. Ale fajnie. Czy ja cię tutaj gdzieś usadowię? Mm, mało ludki. Dobra, sobie przykrowię sieć. Może jak creeper się zespałni i wybuchnie mi tutaj, bo... No, możliwe, że to nie przeżyjesz po prostu. Dobra, już jest noc. Chyba, że będę mógł iść spać. Teraz albo już iść mogę. Dobra, idę zobaczyć. Tylko że mnie nigdzie nie przeniosło teraz, bo nie chciałbym zginąć. Co to jest help menu?
It's a game of cat and mouse.
Kod. O, dobra. To tak wam powiem, widzowie. Z tą mgiełką poranną. No musimy się pożegnać. To koniec pierwszego odcinka. Bajo.